Koło. Piąte koło u wozu, cień wśród wrogich obozów, strzępy, myśli w nieładzie, czarna owca jest w stadzie. Dzwonią znowu na trwogę, chciałbym, ale nie mogę. Stać w rozumu obronie, świat nie, stety nie spłonie. Wytrwam jeszcze lat parę, sam ze sobą za karę. Poprzez pustkę i głuszę pójdę, bo przecież muszę. Przeciw życia mozołom, aż odczepię to koło, piąte, którym lat tyle, przecież sam sobie byłem.